Allegro Delivery to jest sieć partnerska. To jest wysiłek wielu operatorów logistycznych po to, żeby konsument kupujący na Allegro miał po prostu wygodniejsze życie. To będzie centrum dowodzenia paczek i przesyłek o znacznie większej skali niż dzisiaj, bo pokrywającej nie tylko kurierów i maszyny Allegro, ale również naszych partnerów logistycznych. I kiedy do jednej maszyny nie będzie musiało podjeżdżać wielu operatorów, tylko jeden, nasz ślad węglowy się znakomicie poprawi. Już nie mówię tylko i wyłącznie o, o kosztach finansowych, ale po prostu środowisko na tym również zyska, więc zachęcam partnerów logistycznych do przystępowania do naszego programu. Bardzo bym chciał, żeby dzięki naszej platformie Allegro Delivery każda maszyna, którą mijasz po drodze z domu do pracy, była dla Ciebie dostępna i żeby na ofertach na Allegro ona się po prostu pojawiała i żebyś mógł ją wybrać. Aplikacja Allegro to jest jeden z kanałów, w którym Allegro Delivery będzie obsługiwane i oczywiście wszystkie maszyny, które będą działały pod parasolem Allegro Delivery, będzie można otworzyć z aplikacji Allegro, zobaczyć, gdzie ona w tym momencie jest, złożyć reklamację przez aplikację Allegro, skontaktować z obsługą klienta przez aplikację Allegro. To wszystko w sprawie tej jednej paczki. Czyli w ogóle nie musisz już pamiętać i wiedzieć, jakie są numery kontaktowe do różnych operatorów logistycznych, jakie oni mają zasady kontaktu, jakie mają zasady rozpatrywania reklamacji. To wszystko będzie w Allegro Delivery w pakiecie, który dostaniesz jako konsument. Platforma dostaw Allegro Delivery, która zintegruje przewoźników, synchronizuje ich lepiej ze sprzedającymi, wprowadzi o wiele bardziej prosty cennik i o wiele łatwiejsze zarządzanie metodami dostaw. Najzwyczajniej w świecie sprzedający włączy raz Allegro Delivery, to będzie po prostu jeden czy dwa tiki i w tym momencie one będą dostępne na jego ofertach od razu. Nie będzie musiał integrować wielu różnych przewoźników na własną rękę z różnymi cennikami w różnym czasie. To będzie zwyczajnie zunifikowane.